Hej, witajcie na kanale AdaśPlus. Tym razem wam pokażę klocki. Tu mam jeszcze worek ich, bo tu się mieściły, ale wypadały. Tutaj mamy kawałek rakiety. I co możemy z tą rakietą zrobić? Możemy ją trochę przebudować. Na przykład tylko to odczepić. I tutaj mam ko- koronę, ale żeby nie trzeba było jeszcze tego odczepiać, to na przykład możecie sobie na przykład odczepić w dół to i na przykład doczepić sobie patyki na przykład. Ale nie będę wam już wszystkiego pokazywał. Tą koroną będzie inna rzecz. E, pokażę wam te, już doczepię tutaj, załóżmy tak sobie. Hop, o. Hop, tutaj hop. To jest kawałek rakiety. Może to nie wygląda tak dokładnie jak prawdziwa rakieta, bo nie zrobiłem jej po boku silników, ale dorobimy sobie dół. Żeby dorobić dół, muszę jeszcze trzy zielone wziąć, bo to będzie dosyć spora rakieta i po prostu, bo rakiety są duże i muszę po prostu tutaj doczepić trzy zielone. No a, miałam do tego żółte, trudno. O, spadło. Już mój tata niesie to. O, to włożę tak to tu. I tutaj postawimy to. Czepić to tu, to tu, to tu i to tu. I jeszcze tutaj, żeby zrobić silniki takie, to musimy zrobić takie coś. Jak to już zrobimy, to musimy to doczepić tu. I to, i z drugiej strony to samo. One, nie, one muszą być, nie, bo jak takie kółko zrobiłem, mogłem na cztery zrobić, to by były dokładnie jakby doczepione, ale takie też mogą przecież być z tyłu. Ta, możecie przecież z tyłu jeszcze do, a z, z tyłu jeszcze będziemy zrobić.
O, to jest... O, kupę ma! Kupę ma Tamagotchi. Zauważyłem. Posprzątam. A nie, ja chcę go karmić. Już i zrobiłem. O, znowu ma. Zaraz. Co znowu ma? No, posprzątaj się, kupo. No. A włączyłem sobie od początku, pewnie trudno. I tak już tak się dzieje sam. Dobrze, teraz doczepiamy to tu, bo to z trzech stron będzie nasze rakiety. I jeszcze ostatnie trzy patyki. I będą trzy patyki jeszcze doczepione i te trzy patyki doczepiamy tak. Hop, hop. To jest ten ogień, który jest jak rakieta startuje, już doczepiamy. I oto mamy swoją dużą rakietę. Możecie jeszcze zrobić podstawę ogniową, bo z ognia. Dobra, to zrobię. Bierzecie do tego trzy, trzy czerwone. Robicie patyk. Doczepiacie patyk. I do tego doczepiacie to. Doczepiacie patyk. I doczepiacie to. To jest X taki w zasadzie. I doczepiacie to. Ten X. Później to zamykacie. Połączycie to z tym. I wychodzi wam koło. I to będzie jeszcze na spód, żeby ta rakieta wam się trzymała. Bo tu jest ten ogień i też tego ognia by było mało, ale właśnie sobie dobudujemy ten ogień. Na przykład jeszcze jak chcecie, możecie na przykład, co jest pomysłem, zrobić tutaj taką linię stąd, spróbować jakoś ją przełożyć tu do środka z boku. Wiem, jak to zrobić, ale teraz wam nie pokażę. Na dół, na dół, na dół dać, a tu już, tu jak dojdziecie, do, dać czerwony i będziecie mieli. Papa, oglądajcie więcej odcinków na kanale Adaś Plus. Pamiętajcie, że jeśli wam się podobał, dajcie łapkę w górę.